Wiesz, nawet się cieszę, że tu jesteśmy.
Aw.
O nie, cofam moje słowa. Kaktus zepsuł całe wrażenie. Niepotrzebnie go dotykałaś. Zaraz go całkowicie rozbroję. Zaczynam. Uważaj, gdzie rzucasz igły, Kate. Ała, to boli. Gotowe. Już się nie boję go spróbować. Fu, obrzydliwy. Co to jest, Kate? Ogromny kaktus. To straszne. I jest cały twój. Boję się. Nie rób tego! Kate, dlaczego to zrobiłaś? Chciałam cię uratować, a teraz sama jestem w igłach.
Wow.
Moja ulubiona guma do żucia.
Ooh.
Oh my.
Wow, i to z nadzieniem. Super. Chcę jej jak najszybciej spróbować. Zobacz, co potrafię, Zak. Nieźle. Ciekawe, czy da się zrobić balona z gumy z niespodzianką. Podrzucę to tutaj.
Mm.
To jest takie dobre. Chcę więcej. Ojej, co to jest?
Aw.
O nie, wypadł mi ząb.
Ooh.
Kupiła to. Wow, to dopiero rozmiar. Kate, nie dotykaj mojej gumy. Chciwus. Nie wyobrażam sobie, jak to się zmieści w mojej buzi.
Mmm.
Myślę, że najważniejsze to zacząć. Ja też chcę. Ech, tak jak mówiłem, ostatni kawałek się nie mieści. Pomóż mi! Utknął!
Ooh.
Fu, to obrzydliwe! Kate, no dalej! Ciągnij mocniej! Staram się! Gigantyczne mentosy, co za szczęście!
Wow.
A gdzie jest moja porcja? I to wszystko?
Oh no!
To bardzo malutkie opakowanie.
No. Mm.
Dobra, zjem to, co mam. Ja też już zacznę. Otwieramy. Ale dużo drażetek.
Wow.
Zak, nawet nie patrz w ich stronę.
Mm-mm.
Zlepię to wszystko w jednego Mentosa. Gotowe. Teraz dodamy arbuzowe akcenty i odrobinę coli. Zak, to dla ciebie. A ja przygotuję się na prawdziwą eksplozję. Co się dzieje? Udało się! Tylko spójrz, ile piany! Czyż to nie wspaniałe? KitKat, właśnie to, co trzeba.
Mm.
A gdzie moja porcja? Nie widzę jej nawet pod lupą.
Oh.
Podziel się ze mną. No proszę. Jesteś taki słodki, Zak.
Mhm.
Dobra, podzielę batonik na pół.
Uh-huh.
Dzięki, Kate.
Oh yeah.
Ale to jest pyszne. Zgadzam się w 100%.
Mm.
Wow, to dla mnie? Ekstra.
Wow.
Ale super. Zak, podzielisz się ze mną, prawda?
Mm.
Oczywiście, że nie. Cała ta czekoladowa uczta jest moja. Jeszcze zobaczymy. A masz. Co ty robisz? Nie bądź taka okrutna. Trzeba było od razu się ze mną podzielić. To twoja wina. Zniszczyłaś go.
Mm.
Mimo wszystko to jest pyszne.
Oh.
Whoa.
Mleko i piernikowy ludzik, super połączenie. Bardzo ładnie pachnie cynamonem. No jedz już. Rozpływa się w ustach. Ten smakołyk przypomniał mi o Bożym Narodzeniu.
Mm.
O, a oto i mój piernikowy ludzik. Witaj, przystojniaku. Wystarczy mi mleka, żeby cię w nim wykąpać. O nie, nie mieści się do szklanki. Wiem, co zrobię.
Mhm.
Ludzik weźmie prysznic. Nie! Za późno, Zak. Przykro mi, jesteś ofiarą okoliczności. I to wcale nie sprawia, że czuję się lepiej. Ale udało mi się.
Mm.
Piernikowy ludzik jest zamoczony w mleku.
Skittlesy spadły na mnie prosto z nieba.
Wow.
Muszę ich natychmiast spróbować. Uwielbiam te cukierki, są takie kolorowe. Teraz moja kolej.
Oh my God!
Odsuń się, Zak. Zobaczcie, jaka duża jest ta paczka. Będę potrzebowała drabiny, żeby spróbować tych cukierków. Wow, jestem w środku. To jest taki gigantyczny basen ze Skittlesami.
Mmm.
Ja też zamierzam się w nim zanurzyć. Przesuń się, Kate. Ojej, to miejsce jest naprawdę fajne. Powiedzcie, że to mi się śni. Co ogromną pizzę, nie jakiś tam ogryzek. Z wielką chęcią zjadłbym nawet taki.
Mmm.
Przykro mi, nic już nie zostało. No trudno, mam coś lepszego. Wiedziałam, że dostaniesz ogromną pizzę. I to wspaniale. Zwinę ją w roladę i zjem. Oła, to boli! Ups, przepraszam, Kate. Prawie mnie zabiłeś. Potrzebuję teraz odstresowywacza. Daj mi tę pizzę. Chyba ją przełamałam. Chociaż super to wyszło.
Uh-huh.
Teraz każdy ma swój kawałek.
Mmm.
Zgadzam się. Myślę, że takie porcje nam wystarczą. Czas na gotowanie. Zaskoczcie mnie czymś. A co gotujemy? Pokażę wam. Chcę dziś duży, piękny tort. Sprawdźcie mi przyjemność, czekam. Tort wspaniale, to bułka z masłem. Powiedzieliście tort? W takim razie potrzebuję trochę mąki. Wsypię ją do głębokiej miski, żeby było wygodniej mieszać. Następnie dodam trochę mleka. Przepis na ciasto jest w mojej głowie. Doskonale wszystko pamiętam. Żadna trzepaczka nie jest w stanie zaszczepić w tym cieście miłości. Tylko ręce babci. Co za strata czasu. Zawsze jest jakaś łatwiejsza opcja. Gotowe biszkopty tortu już teraz pozwolą mi zaoszczędzić sporo czasu. Co za świętokradztwo, nie mogę na to patrzeć. Mój tort będzie najlepszy, bo jestem profesjonalistką. Dodam troszkę koloru do ciasta. To będzie super tort dla super dziewczyny. Wychodzi bardzo ładnie. Tak to trzeba robić. A ja robię tak, jak chcę. Dodam więc masła orzechowego. Im więcej, tym lepiej. Uwielbiam masło orzechowe, to jest takie pyszne. Teraz kolejna warstwa. Ważne, żeby niczego nie żałować. A potem Jess będzie palce lizać. Sama z chęcią bym to zjadła. Jest nawet lepsze niż myślałam. Ej, wystarczy, robisz tort dla swojej siostry.
A ja dodam jeszcze dżem truskawkowy. Który sama zrobiłam oczywiście. Spodoba się jej. Co za aromat. Dodam cały słoik. Nie będę żałować. A teraz czas na niezbędne szczegóły. Kiedy wszystko się zrumieni, to aż wszystkim oko zbieleje. Jak pięknie. Muszę to tylko upiec. Włożę do piekarnika. Wow, jaki ogromny tort. Pozostało mi tylko wykończenie. Teraz trzeba delikatnie nałożyć krem. Używam worka cukierniczego, aby zrobić to warstwa po warstwie. Tort będzie kolorowy i piękny. Teraz kolejny krok. Wygładzenie. Bardzo ważne jest, aby zrobić to dokładnie, żeby tort pozostał tak samo piękny. Myślę, że już wszystko gotowe. Ostatnim krokiem jest dekorowanie. Chcę zrobić dekorację, która będzie idealna do tego tortu. Będzie tak samo kolorowa jak on. No, gotowe. Idealna tęcza. Umieszczę ją na samej górze. Przepięknie. Sam tort udekoruję kolorowymi czekoladowymi detalami. Dodam gwiazdki i umieszczę je tutaj. No i oczywiście dodam chmurki do tęczy. Wyszło niesamowicie. Co? Gdzie? Kto? A, moje ciasto! Co za aromat, wspaniale! Ja też chcę taki tort. Mój wygląda naprawdę słabo. Nawet u babci jest lepszy niż u mnie. Co robić? Mam pomysł. Aby dodać koloru, potrzebuję kolorowych słodyczy. Dzięki temu będzie o wiele ładniej. Co? To już wszystko? No dobra, mój tort gotowy. Dobra dziewczynka. Nie jesteście dla mnie konkurencją, nie macie szans. Nieźle. Bardzo ładnie. Zachwycające. Od tego właśnie zaczniemy. Zaraz zjem coś pysznego. Ostrożnie kroimy. Właśnie w ten sposób. Jaki piękny kawałek. Muszę go szybko zjeść. Jaki delikatny. Wręcz rozpływa się w ustach. To jest niesamowite. Palce lizać. A teraz spróbuję chmurki. Leć do moich ust. Ojej, jaka pyszna. Cały tort jest przepyszny. Czas na następne ciasto. Wygląda uroczo. Słodkie i soczyste. Owocowy smak jest niesamowity. Chcę je jeść i jeść. Uwielbiam to ciasto i osobę, która je zrobiła. A to? No w zasadzie można zjeść cukierka. Mam nadzieję, że jest dobry. Jest pyszny. Jest bardzo smaczny. No dobra, spróbuję tego tortu.
Oj, no co mogę powiedzieć? Jest zbyt lepki. Muszę się napić. No, teraz jest już lepiej. Ale już nie chcę tego jeść, wystarczy. Muszę wybrać. Oczywiście tęczowy tort jest najsmaczniejszy. Co? Ja wygrałam? Serio? No to niemożliwe. Następnym razem ja wygram, zobaczysz. Co my tu mamy? Warzywa? Po co? Pokażę wam. Chcę burgera. Zróbcie mi fajnego burgera. Z łatwością. Jaki burger? To bardzo niezdrowe. Nie pozwolę mojej wnuczce jeść takiego badziewia. To wszystko ląduje w śmieciach. Z warzyw można zrobić mnóstwo dobrych rzeczy. Awokado jest o wiele zdrowsze niż bułki. Takie przygotuję, że będzie palce lizać. Wystarczy wyjąć pestkę i obrać. Jest pełne witamin. A pomidory? Tak bardzo kocham pomidory, są bardzo smaczne i zdrowe. Zdecydowanie należy je dodać. Podobnie z ogórkiem. Muszę go pokroić w takie równe plasterki. No i oczywiście chili. Nie muszę nawet o tym mówić, że jest zdrowe. O, to gotowanie sprawiło, że sama zgłodniałam. Dobre i wcale nie ostre. Liście sałaty też się przydadzą. Pozostało tylko złożyć naszego zdrowego burgera. Awokado, sałata, pomidor, papryka i ogórek. To jest obrzydliwe. Mój burger na pewno będzie smakował lepiej. Kotlet na bułce? Teraz musimy dodać troszkę warzyw. Ogórek?
Yeah.
Czy to cebula? Nie, nie potrzebujemy jej. A pomidor się przyda. Ale najpierw trzeba pozbyć się niechcianych części pomidora. W przeciwnym razie nie będzie smakować. O, jeszcze ogonek. W porządku, jego też wytniemy. To zajęło dosłownie chwilę. Gotowe. Dodajemy do burgera. Świetnie. Jeszcze ser i bułka z wierzchu. Ojej, coś jest z nim nie tak, jest za wysoki. No dalej. Trochę go spłaszczę. No dalej, a może tak? Ech, to wygląda okropnie. Ale mam pomysł. Można troszkę oszukać. Proszę o jak najszybszą dostawę burgera. Czekam. Wow, to było naprawdę szybko. Dobra, gdzie jest mój burger? Świetnie, pozbywamy się tego, co zbędne. Jaki piękny. Nakładam na talerz. Jest idealny. Podziwiajcie to. Nieźle, nieźle. Ale ja i tak zrobię coś lepszego. Jak się mają moje kotlety? Idealnie przysmażone i przesiąknięte zapachem ognia. Tak soczyste i pełne smaku.
No, wszystko gotowe. A teraz na talerz. I następny. Jakie apetyczne. Najpierw zdejmę wszystko z ognia, a potem zrobię pysznego burgera. No i nie zapominamy zgasić ognia. Świetnie, no to zaczynam. Musimy posiekać warzywa moją profesjonalną metodą. Najpierw je podrzucamy, a potem kroimy w powietrzu. Idealnie pokrojone warzywa są gotowe. A teraz czas na bułkę i składanie burgera. Układamy sałatę, soczystego kotleta i ser. Za tym idą warzywa. I powtarzamy to jeszcze kilka razy, aby burger wyglądał jak wieża. Wykończenie, bułka i flaga. Teraz jest idealnie. Pięknie. Naprawdę pięknie. Jesteśmy gotowe, częstuj się! Jak pysznie to wszystko wygląda. Wszystko oprócz tego. Co to w ogóle jest? To nie wygląda jak burger. Dobrze, będę musiała spróbować. To obrzydliwe, to jest po prostu ohydne. I ostre, fuj. Ten wygląda pięknie, chcę go szybko spróbować. Flagi nie potrzebujemy i prosto do moich ust. Co? Po prostu się rozpadł? No to nie będę tego jadła. A ten wygląda całkiem ładnie. Spróbujmy. Wow, jaki pyszny! To jest bardzo smaczny burger. On wygrywa. Wow, wygrałam! To niesprawiedliwe. A ja nie wygrałam? Mam dla was bardzo proste zadanie. Musicie przygotować jajka sadzone. Nie macie nic trudniejszego. Spokojnie, to będzie arcydzieło. Ej, babciu, przestań spać. Challenge się zaczął, musimy usmażyć jajka. Jajka? Dziękuję, wnuczku. Dobra, czas zaczynać. Mary, ja też potrzebuję oleju. Oczywiście, czym są jajka bez oleju? Dlaczego nic nie leci, głupia butelka? Okej, trochę dużo, ale nie szkodzi. Ted, no teraz musisz wziąć jajko i rozbić na patelnię. To bardzo proste. A no, rzeczywiście, nie ma nic prostszego. A ja! A ja!
Oops.
No, prawie ci się udało. Co za nieudacznicy. Zdecydowanie mogę ich pokonać. Gotowanie mam we krwi. Jajka sadzone to prościzna. Zrobię coś fajniejszego. Najpierw trzeba oddzielić żółtka od białek.
Następnie porządnie ubijamy białka aż do sztywnej piany. Otrzymamy białą, puszystą masę. Po co ona to robi? Nie mam pojęcia. Wychodzi świetnie. Teraz trzeba wymieszać żółtka i wylać na patelnię. Patrzcie i uczcie się. To jakiś dziwny sposób. Dlaczego trzeba było oddzielać żółtka od białek? Bo tak właśnie można zmienić jajka sadzone w coś bardziej wyrafinowanego. Zobaczcie, jak szlachetnie wygląda moje danie. To przecież rewelacja. No rzeczywiście, ale mnie wystarczy tylko sól i pieprz, żeby moje jajko smakowało lepiej. Ted, co się z tobą dzieje? Gorąco, dlaczego to tak syczy? Co to się dzieje? Pomocy, te jajka chcą mnie zabić! Może najwyższy czas wyłączyć kuchenkę. Wszystko przypaliłeś. Nieprawda, tak właśnie miało być. Zwłaszcza, że z łatwością poprawię wygląd i tak już pysznych jajek kleksem zbitej śmietany. Właśnie tak. No i co, wygląda super! Ja też jestem gotowa. Wow, Mary, wyszło ci coś wyjątkowego. To takie niezwykłe. Ręce precz, to kulinarne arcydzieło. Kate, no to wybór należy do ciebie. Nawet nie wiem, od czego zacząć. Co to jest to czarne z białym kremem? Nie mogę tego nawet pokroić. A jajko w środku wygląda bardzo ładnie i apetycznie. Muszę spróbować. Pyszne! To jest dokładnie to, czego chciałam. Ciekawe, jakie danie znajduje się na trzecim talerzu. Wygląda jakoś dziwnie. Dobra, zaryzykuję. Smakuje całkiem nieźle. Mimo wszystko i tak wolę najzwyklejsze, ale wciąż bardzo smaczne jajko sadzone. Babciu, wygrywasz! Kocham cię! Babcia wygrała! Załatwiłam was!
W tej rundzie będziecie musieli poczęstować mnie pysznym burgerem. Znowu jakieś proste zadanie. Nic o nich nie wiem.
Oh my!
A ja uwielbiam burgery, pod warunkiem, że sam nie będę musiał go jeść. Czas zacząć. Dobra, no to mam wygraną w kieszeni. Ej, to mój pomidor. Nie możesz go tak po prostu zabrać. Moją wnuczkę czeka nie tylko pyszny, ale i zdrowy burger. Kotlet mi się nie przyda. Jest bardzo szkodliwa. Nie bardziej niż ty. Najważniejsze to gotować z miłością, wtedy burger będzie nie tylko zdrowy, ale i pyszny. Rozłożymy pomidora, ogórek, cebulę i sałatę i gotowe. No to właśnie rozumiem przez zdrowe odżywianie, nie to co wasze paskudztwa. Nawet kozy na łące nie zjadłyby tyle trawy. A ty zaproponujesz to swojej wnuczce? Czym jest burger bez kotleta? To przecież najważniejsza rzecz. Ale trzeba też pamiętać o serze i sosie. Ach, już mi ślinka leci na sam widok. Aha, głupia cebula! Kto w ogóle wpadł na pomysł, żeby dodawać je do burgerów? Mam to gdzieś, nie będę niczego robił. Nie denerwuj się, lepiej zjedz tabliczkę czekolady. Tabliczka czekolady? Tak, to świetny pomysł. Po co robić zwykłego burgera, skoro można zrobić go na słodko? Czekoladowo. Wychodzi naprawdę fajnie. Pozostaje tylko włożyć do środka jeszcze więcej czekolady. Jestem pewny, że Kate będzie zachwycona. To najfajniejszy burger, jaki kiedykolwiek widzieliście. A wisienką na torcie będzie syrop czekoladowy, który nada burgerowi apetyczny wygląd. Ekstra! Wow! Nigdy nie widziałam czekoladowego burgera. Myślę, że będzie pyszny. No rewelacja! Ale zobaczmy, co mamy dalej. Stop, a gdzie jest kotlet? Co ja jestem, koza z łąki? Nie no, to smakuje zbyt zdrowo. Ten burger nie wywołał u mnie pozytywnych odczuć. Został jeszcze trzeci kandydat. Ten burger wygląda o wiele lepiej. Pyszności! W sam raz na obfity obiad. Ale którego burgera wybrać? Na słodko czy na słono?
O tak. Jednak słodki podoba mi się najbardziej. Jest taki oryginalny. Yes! Wygrałem! Co tym razem będziemy gotować? Chcę naleśniki. Dawno ich nie jadłam. No to teraz was załatwię. Co? Macie przechlapane. Naleśniki? Nie wiem, jak je przygotować. Co mam robić? No dobra, zaczynamy. Moją jedyną szansą jest podglądanie, jak inni gotują. Aha, czyli trzeba zacząć od mleka. Nadszedł czas na jajka. A teraz trzeba dodać mąkę i dobrze ubić. To tak na wypadek, gdybyście wszyscy zapomnieli. Lepiej zapisujcie. Kochanie, jestem babcią, nie zapominam o niczym i nie potrzebuję tych twoich śmiesznych wskazówek. Co ja mam robić? Chyba będę musiał ograniczyć się do widelca. No dobra, lepsze to niż nic. Wyszła jakaś paskudna papka. Ted, patrz i ucz się. Naleśniki babci są najsmaczniejsze. No pięknie, myślę, że będą bardzo smaczne. Rewelacja. Mary, co ty robisz? Chcę, żeby naleśniki wyglądały fajnie. Jeśli będą kolorowe, to pozostawią po sobie znacznie lepsze wrażenie. Będę musiała cię rozczarować, babciu. Już przegrałaś. A jeśli dodatkowo naleśniki mają nietypowy kształt? No to na pewno was załatwię. Ale jestem geniuszem. Zrobię naleśnika nie tylko w niezwykłym kształcie. Zrobię portret Kate. Na pewno jej się spodoba. A co ja mam robić? Mam całkowicie pustą patelnię. Może wyleję to wszystko i coś z tego wyjdzie? Kate, spójrz, jakie to piękne. Powinnaś spróbować moich naleśników, są smaczniejsze. Ojej, coś tu się pali. To przecież mój naleśnik. Kurczę. Co za smród. Ja też już skończyłem. Wszystkie naleśniki wyglądają wspaniale, ale pierwszym, którego chcę spróbować, jest ta piękność w środku. Myślę, że ta dziewczyna jest bardzo podobna do mnie. Jeszcze nigdy nie widziałam swojego portretu na naleśniku. Smakuje niesamowicie. Rewelacja.
Ale ten spalony kawałek nie wygląda apetycznie. Chyba nawet nie będę go próbować. Zostały tylko naleśniki z trzeciego talerza. Palce lizać. To zdecydowanie najsmaczniejsze naleśniki ze wszystkich. Babciu, wygrywasz. Super! Hurra, wiedziałam, wnuczko, świetnie sobie poradziłaś. Zaraz wam pokażę. A masz! I jeszcze!